Cześć, witam was w kolejnym odcinku War Selection. Widzę, że poprawili trochę replaye, że jak przeskakuję po graczu i włączam wojny, to widać, co on widział, co nie widział, to jest fajne. Tego pokażę wam z mojej perspektywy. To jest FFA. Nie, miało być 1 na 1. O, uznałem, że sobie trochę pogram, wrócę do formy, może się wbiję tam do top 100, czy nie? Zobaczymy, ile bym grał. Też nie miałem za bardzo z kim grać, więc 1 na 1 było idealne. No, ale tak wyszło. Nie, mamy tutaj trzecią minutę gry, jeden gracz już się poddał. Ja sobie zbieram krówki i te krówki, jak zobaczycie, dały mi tego fajnego boosta w jedzeniu. Bo to, co tutaj się dzieje, to jest piękne. Tu miałem chwilę popkapa. Jeżeli kliknąłem robotnikiem i nie budował domków, ale szybko to zauważyłem, zresztą widzicie, dobudowałem tyle domków, co było potrzebne. Już więcej nie budowałem, oszczędzałem surowce. Plan był na początku, że pójdę, zagram sobie może właśnie Irakiem. Ale że w średniowieczu Irak jest słaby, tak naprawdę no tak rozmawialiśmy ostatnio, no Irak potrzebował boosta, żeby był użyteczny. No to zmieniłem, że pójdę w Ashigaru po staremu. W miarę jakieś szybkie Ashigaru. Ja 7 tani tu robiłem. Oczywiście na 40 Ashigaru mi starczyło, a ja chyba zrobiłem 50, no nie, 50 mi starczyło surowców. I zrobiłem trochę ciężko zbrojnych i trochę Ashigaru. Sami zobaczycie, bo spieszam. Pokazać, co się działo. Ogólnie tutaj widziałem, że gonili mnie, tego skauta gonili ciężko zbrojni włócznicy Azji. Widziałem, że tu jest też coś może robić Ashigaru. Tu widziałem Europę, ale koleś robił kolejki ogromne po surowce, a tu nawet nie patrzyłem, nie widziałem tego, bo patrzyłem na ekonomię wewnątrz bazy. Mamy już 11 minutę. Ulepszamy koszary. Tutaj się zawaliłem domków za mało postawiłem, musiałem na przykład budować jeszcze wyższe jednostki. Koszary się ulepszają, a ja mam wojsko. Oczywiście kliknąłem upgrade w koszarach od razu, zawsze to robię i wam też polecam. W momencie miałem 37 Ashigaru, 12 ciężko zbrojnych, bo... Ale fakt, że zebranie tutaj krówek dwóch dało mi takiego fajnego boosta, że w miarę szybko wszedłem te epoki. Jeszcze widzicie, nie ma jeszcze 13 minuty, a ja już wysyłam prawie 40 Ashigaru i 10 ciężko zbrojnych włóczników. Oczywiście wysyłam tutaj, bo boję się, żeby mi stąd przyszli, a byliby bardzo niebezpieczni. To kolej budował mury. Zastanawiałem, czy je niszczyć, ale patrzę, a tu jest, chyba tu murów nie budował. No i się trafiło, że nie budował. Piękna sytuacja.
Ale już zobaczyłem, że farma jest ulepszona, że tu też są Ashigaru. Ale jeszcze sprawdzę, ratusz nie ma. A to niszczymy przez ekonomię całkowicie. I tu nagle się pojawiła czerwona kropka, bo on mi też wchodzi na ekonomię. Oczywiście ludzi czekam ludkami. Nie mam jedzenia, więc nawet nie mam jak rekrutować jednostek. Jeszcze to robi, to chyba anulowałem ostatecznie, żeby jednostek, bo mi się na koszary, co całkiem dobrze, żebym nie mógł dalej bronić. Ale on, że mu też pójdę na koszary, zniszcząc mu domków, to nawet mając koszary nic nie rekrutować. No i tutaj na Q mi niszczyli jednostki, a ja tutaj też sterowałem jakieś, mam uciec jakimiś. Tu jeszcze mam jakieś jednostki, tak jak mówię, anulowałem te upgrade'y, żeby tylko żeby jak najwięcej tutaj zabić. Próba postawienia wieżyczki. Oczywiście mi też niszczy domki, które były ulepszone, więc zajęło. I tutaj, mając chłopów tutaj, uznałem, że postawię farmę, póki jeszcze mam jedzenie. To tutaj jedzenia faktycznie miałem. No i zbierali sobie jedzenie. Byłem trochę pozbawiony farmy. Mi się udało jakiś robot zachować i później była taka bieganina. Ogólnie sytuacja <laughs> wygląda nieciekawie, bo to jest moja baza, to jest jego baza. <laughs> Rzadko się zdarza i żaden z nas oczywiście nie wyszedł, jeszcze walczyliśmy. Musiałem drzewo zbierać, żeby móc na... Zbierać drzewo, żeby móc kupować skóry cały czas, które zbierałem oraz budowałem domki, żeby sobie zwiększyć populację. Tak, budowałem pod bazę typom domki, bo jak to się mówią, najbezpieczniej pod wrogiem, tak? Jakieś to było to powiedzenie, jak to się... Ogólnie tutaj też rozdzieliłem jednostki. Miałem jeden mały błąd, bo tutaj było więcej jednostek wroga. I dużo jednostek straciłem. W takiej głupiej wymianie i musiałem zawrócić jednostek, a część jednostek wysłałem dalej. Znaczy chyba większość zawróciłem, tylko jedną wysłałem gdzieś tutaj. Tak, tego oni też się zaczął, żeby czterech zabijać. No i ci robotnicy migrowali. Tutaj do drzewa, tam do drzewa, tutaj do drzewa, tam do drzewa. Mogłem tych wysłać na drzewo, ale nie miałem tyle magazynu, żeby, znaczy tyle drewna, żeby budować magazyn. Bo to postawiłem gdzieś jakiś domek nasz. O nie, zabili mi kolejnych Ashigaru. Tu wiedziałem, że się kręcą Ashigaru, wiedziałem ile. Postawiłem 5 Ashigaru, resztę ciężko zbrojnych wysłałem tutaj. Jest męczy przeciwnika. Przeciwnik też już zaczął odbudowywać, on ma surowce. Więc no, Było to w miarę według mnie niebezpieczne. To zabiłem czterech i okej. Się zastanawiałem, czy nie brać wieżyczkę dla pewności. A nie, dobra. Zabiłem pięciu, cofnąłem. Stałem, żeby jak najwięcej, bo widzę, że ktoś się tutaj zaczął już odbudować dobrze. No, stary stawia tutaj jakąś strzelnicę. A ja uznałem, że w sumie jak już mam populację się odbuduje, to postawię chwacze pod jego bazą. Jak już tylko miałem drzewo, to mi się domek. Jak już tylko mogłem, zacząłem budować. Wysłałem więcej drewna, jedzenia mam dużo, więc nie miałem potrzeby byli na drzewie, to kosztuje drzewo i nie miałem potrzeby, żeby byli na kurach. A zależało mi, żeby on nie zaczął robić kolejne jednostki. Ale nie wiem, ile miał, jaką miał ekonomię. Na gorszą niż ja. Będzie jedzenie. Druga chwacza. A jedna na ratusz, inna na resztę budynków. Tak. No, zniszczenie domków było celowe, żeby nie mógł robić jednostek, bo no mógł robić po jednej jednostce czy po dwie, to nie wiedziałem, ile ma surowców. Więc zobaczyłem, że to zbiera rybki, więc dałem tutaj jedną jednostkę i tutaj cały czas starałem się, żeby jakieś jednostki chroniły mi chwacze. No i widzicie, jeden Ashigaru padł, on co zrobił tutaj Ashigaru. No i tak to w sumie wyglądało. Szybka gierka. Gracz już wyszedł. Żałuję, że nie zabiłem tego krokodyla, bo bym sobie postawił tutaj łódkę i wybudowałbym port, żeby mając jedzenie. Wybudowałem tu wieżyczkę wcześniej, zacząłem zbierać drzewo jego bazą. Zapomniałem o kurach, w sumie później mi się przypomniało, że <laughs> przecież nie zbieram jedzenia. No i teraz próba odbudowania się. Już nawet fajnie ekonomia 50 robotników, to oczywiście mam na kury, bo nie mam. Zostało już zaledwie 4 graczy. I właśnie idzie to, co zrobiło. Właściwie będąc tak zmniejszony jak ja bym w tym momencie, mając <laughs> limit populacji taki jaki jest i zaledwie 10 tych, no nie miałem szansy się wybronić przed tymi składowymi. Patrzę, coś tu porobiło, ale to już było za mocne. Gracz oczywiście nie bił mi na początku, tylko niszczył wszystko, to jeszcze próba wybudowania była.
Tych kuszników, ale no powinien postawić w pierwszej chyba kolejności, to jest na pewno. Na pewno jestem pewien, że jakbym to postawił kuszników, to bym jakoś to wybronił się dłużej. Jeszcze powalczył, ale w tym momencie on już okrążył mój dosłownie ratusz. Robotnikami próbowałem naprawić, ale jeszcze uczyli zresztą koleś. No też ciekawie zagrał, to trzeba przyznać. Ten koleś raczej nie był twardy i ten koleś... Tak, to był ten AS. Przyszedł koleś, który mnie zabił. Robotników nawet wysłałem. I tak to wyglądało. W sumie chyba... Ja mogę powiedzieć tak, nietypowy mecz. Rzadko się takie mecze zdarzają. Ja się fajnie bawiłem. Sniki i taktyki. Jak widzicie, zniszczył mi tutaj wszystko, to zacząłem budować w bazie pokonanego przeciwnika. Mało kto tak robi. Trzech graczy zostało, ale to ten gracz już wygra. A nie ma co patrzeć. Jeszcze nie ulepszenie. Ulepszone tu i tu. Ogólnie tego gracza miałem zaatakować jako pierwszego, ale dobrze wybrałem tego, bo był większym zagrożeniem. No, 80 składowych mam. I to już widać, że niszczy. Ten gracz ma dopiero skończył lepsze domki. To on coś ma na wieżyczki, buduje jeden koło drugiej i łuki. Te wieżyczki jeszcze mogą go jakoś poratować. Bo one biją z kuszy. A, jeszcze nie ma ulepszonego, biłyby jeszcze mocniej. A trebusz. Zobaczymy, jak to wygląda. Nie, że umierają, więc no, wszystko jak leci. Trebusz już nie jest w stanie bić. Chodzą do bazy. I jeszcze pisał 80, no 100. Cały czas koleś ze zwykłej Ireki robił jeden rodzaj jednostki. To wystarczyło, żeby wygrać. Nawet jakbyście na przykład chcieli zagrać, możecie tak grać. Akurat jakbym spotykał więcej osób, co by robiło składowych, atakowało, grałoby mi się o wiele ciekawiej. Bo takie mecze się zdarzają raz na łoho, ho, ho, ho. Tutaj próbuję zniszczyć ratusz, ale chyba mu to się nie uda. Tak. Udało się. Bronił. Karabinki i... On działa. No to... No pomyślał ten gracz, robi bardzo mądrą armię. Nie ma państwa, gra bardzo fajnie, róbcie tak jak on. To jest dobrze, żeby się od niego uczyć.
Także jakby miał kosę, no to raczej to inaczej wyglądało, inaczej jakby to była Rosja. Ale ten gracz zobaczył sobie jednostki gierkowe i się poddał. Tego gracza easy wygrana. Dla mnie fajny mecz. Także przegrałem, bo przegrałem, ale fajnie się bawiłem. To jest jeden z takich meczy, gdzie się przegrywa, ale wychodzi się uśmiechnięty. Dzięki, że oglądaliście. Do następnego, cześć.